Bycie smutnym jest w porządku. Naprawdę. Nie musisz się uśmiechać, jeśli nie masz na to siły. Nie musisz udawać, że wszystko gra, nie musisz mówić, nic się nie stało, jeśli coś właśnie się stało. Czasem smutek przychodzi cicho, siada obok, nie robi hałasu, tylko sprawia, że wszystko jest trochę bardziej miękkie, trochę cięższe. I to jest okej, bo smutek to też jest uczucie. Takie samo jak radość, tylko z innym kolorem. Ja wyobrażam sobie go w kolorze niebieskim. Nie znaczy, że coś z tobą jest nie tak. Nie znaczy, że jesteś za wrażliwa, zbyt emocjonalny. To znaczy, że czujesz i to jest ludzka rzecz. Możesz być smutna i nadal możesz być dobra. Możesz być potrzebny. Możesz być kochany. Bycie smutnym jest w porządku. I dziś nie chcę tego zmieniać. Chcę tylko powiedzieć, to co czujesz, ma prawo tu być.